Cześć, nazywam się Mariusz Sobiesiak. Dzisiaj przedstawię Wam pomysł na aromatyczną bagietkę śródziemnomorską, bogatą w suszone pomidory czy paprykę. Na pewno się nie zawiedziecie. Przechodzę zatem do naważania składników. Mam już tu przygotowaną mąkę pszenną tysiąc pięćset gramów. Wsypuję ją do dzieży. Śródziemnomorski miks tysiąc pięćset gramów. Ostatni suchy składnik to drożdże osiemdziesiąt gramów. Przesypuję do dzieży. Pozostaje mi tylko dodać wodę tysiąc siedemset gramów. Teraz miesienie ciasta, cztery minuty wolno, cztery minuty szybko. Przygotuję sobie w tym czasie pojemnik do leżakowania. Z pomocą przychodzi mi taran, środek antyadhezyjny. Nie tylko do tego rodzaju rzeczy, ale również do blach czy foremek. I oczywiście najważniejsze, sprawdzenie temperatury ciasta, która powinna wynosić około dwadzieścia sześć do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Temperatura jest idealna, ma dwadzieścia siedem stopni Celsjusza, zatem przekładam do leżakowania. Ciasto jest bardzo mocne, widać, że mieszanie było poprawne. Teraz czas na leżakowanie, które jeszcze bardziej wzmocni ciasto. Zostawiam na dwadzieścia pięć minut. dwadzieścia pięć minut szybko minęło, teraz podzielę to na prasy. Każda prasa da mi trzydzieści kawałków, a waga jednej prasy to trzy tysiące pięćset gramów. Zostawiam tak na pięć minut, ciasto się rozluźni, będę miał łatwiejsze dzielenie. Czas na dzielenie. Mam już trzydzieści kawałków, teraz pozostaje mi formowanie. Pierwsza czynność przy formowaniu to zaokrąglanie, następnie wydłużanie i przekładam na blachy. Zabieram się do pracy. Teraz wydłużanie na styl mini bagietki.
Wszystkie bagietki już uformowane, pozostaje mi tylko przełożyć na blachy. Blachy gotowe, przekładam dziesięć sztuk na każdą z nich. Wszystko jest przygotowane, przekładam do garowni. Komora fermentacyjna powinna być ustawiona na trzydzieści dwa stopnie Celsjusza, siedemdziesiąt pięć procent wilgotność, czas fermentacji około trzydziestu pięciu minut. Wszystko gotowe, przekładam do komory. Czas fermentacji minął. Bagietki śródziemnomorskie są już na stole. To czas na ostatni szlif. Będę używał soli morskiej oraz nacinał tak, aby powstał rustykalny sznyt. Wszystko gotowe, przystępuję do załadunku komory wypiekowej. Parametry wypieku dla naszych bagietek śródziemnomorskich to góra dwieście czterdzieści pięć stopni Celsjusza, dół dwieście dwadzieścia stopni Celsjusza, zaparowanie około pół litra wody, czas to piętnaście minut. Jak słyszycie, nasze bagietki są już wypieczone. Wyjmuję je z pieca. Pachnie niesamowicie w naszej piekarni. Suszone pomidory, papryka. Mariusz Sobiesiak, polecam.